To jest Michał lat dziesięć. Mamusia zrobiła mu obiad i Michał chciał pooglądać YouTube do jedzenia. Niestety po wejściu na stronę główną ujrzał sam shit.
Co to ma być w ogóle? Przecież to jest żart jakiś.
Postanowił więc, że wpisze w wyszukiwarkę najlepszy kanał w Polsce. I tam.
Pada Kazama, aka cichy ninja w akcji.
Ucieszony, a wręcz podniecony Michał włącza film.
Jest, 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 jest.
I następny.
Ale on nie, on się świetnie bawi, obstukuje drzewo jak dzięcioł. Zobaczcie, napad ma. O dwudziestej bierze tabletę. dwudziesta dwadzieścia, już dwadzieścia minut się spóźnił. Z wzięciem już promieniuje.
I jeszcze jeden.
Ej, nie posraj się.
To wygląda jakbyś srała.
No właśnie.
Michała zamurowało, szybko stwierdził, że musi zasubskrybować Kazamę. A jeśli ty, mój drogi kolego, nie masz czego oglądać do obiadku mamusi, wejdź na kanał Kazamy, zasubskrybuj i ciesz się oglądaniem zajebistych filmów. Polecam Dyzio dwudziesty szósty.